Historia ta jest przekazywana z pokolenia na pokolenie. Jednak tylko w ten jeden wyjątkowy dla nich dzień. Każdy słyszał o Halloween. Ale czy każdy wie, jak powstało? Według jednych jest to po prostu dzień pamięci zmarłych, połączony z paradą przebierańców, pukających do domów i atakujących tekstem cukierek albo psikus. Ale niektórzy twierdzą, że Halloween miało swojego prekursora w postaci tajemniczego osobnika o pseudonimie Hollow Eye. Hollow Eye nie jest jego prawdziwym imieniem, ale wszyscy go tylko pod takim znają. Mówi się, że na początku znany był jako Hollow Eye, ale to się zmieniło, kiedy stworzono tradycję Halloween, na powstanie której rzekomo miał wpływ. Hollow Eye zginął w XVII wieku. Był ubogim mieszkańcem pewnej wioski, który pewnego dnia zdenerwował arystokrację swoim dziwnym zamiłowaniem do kultu duchów. Wierzył, że duchy istniały i próbował zmusić innych, by w to uwierzyli. Co skończyło się tym, że oskarżono go o czarnoksięstwo. Był zafascynowany kulturą celtycką, w szczególności jej magią. Darowali mu życie, kiedy w zamian oddał swoje oczy i głowę swojej rodziny. Ten samolubny hipokryta, którego ostatecznie wypuszczono na wolność, zaczął pracę w domu jednego z arystokratów jako doradca. Arystokrata ten był bardzo przesądny i religijny, co Hollow Eye do pewnego stopnia wykorzystał i wciągnął arystokratę w swoją wiarę. Wówczas stworzył mit o duchach, który mówi o dniu ich zstąpienia do świata żywych, aby wyeliminowały ludzkość.
Data nie była jeszcze znana, ale miało to być pod koniec października. Wtedy odbywał się celtycki Samhain, oznaczający koniec lata. Jednak arystokrata nie uwierzył w apokalipsę i ponownie oskarżono Hollow Eye o czarnoksięstwo. Tym razem miał zostać spalony na stosie. Jednak skazany uciekł i ukrył się gdzieś poza wioską. Po kilku miesiącach, a było to dokładnie 31 października, znaleziono go na polu dyni, martwego. Jego ciało zostało rozszarpane przez wrony, ale miało również cięcia pochodzące od czegoś długiego i ostrego, najpewniej broni białej. Co było bardziej przerażające, na każdej dyni były wycięte wyrazy ludzkich emocji, które widzimy na halloweenowych dyniach. To był naprawdę straszny widok. Pocięto tak co najmniej 200 dyń. Wszyscy zgodzili się, że Hollow Eye zostanie jego przezwiskiem i byli pewni, że tego potwora z pustymi oczodołami opętał sam diabeł. Minęło kilka lat, podczas których nikt o nim nie zapomniał. Ludzie nawet zaczęli go lubić i jego pomysł o istnieniu duchów. Tak powstało Halloween, jako Dzień Pamięci Zmarłych odbywający się 31 października. Trochę wprawdzie zmieniono ideę Hollow Eye o roli duchów, gdyż Halloween stało się zabawą ze straszącymi siebie nawzajem przebierańcami z artystycznymi dyniami. Wtedy Hollow Eye zyskał nowy pseudonim – Hollow Eye. I jakiś czas był czczony niemal jak bóstwo. To jednak nie koniec. Dusza Hollow Eye nie zaznała spokoju. Udokumentowano zeznania świadków, którzy twierdzili, że widzieli dziwną i przerażającą postać mężczyzny bez oczu, który pojawił się przed nimi, trzymając w dłoni podziurawioną dynię. Według niektórych stał w jednym miejscu. Jasne, możesz powiedzieć, że to był psikus, ponieważ pojawiał się tylko w Halloween. Albo halucynacja, ponieważ znikał, kiedy ktoś spojrzał na niego ponownie. Jednak z drugiej strony mówi się, że nie stał w jednym miejscu w całkowitej ciszy, ale szeptał coś na wzór: a czy ty wierzysz?
Gdy to słyszysz, drżysz, ponieważ jego głos jest skrzeczący i nie możesz stwierdzić, czy ton jest smutny, zły, czy tylko żałosny. Według legendy mijasz go na zacienionej ulicy. Właśnie wracasz do domu po halloweenowej zabawie i widzisz nieopodal mężczyznę stojącego koło latarni. Nie stoi on całkowicie w świetle. Co więcej, nie porusza się. Ma spuszczoną głowę. Ubrany jest w zniszczone ciuchy, a w dłoni trzyma dynię. Myślisz, że to przebieraniec, więc ignorujesz go i odchodzisz. Jednak po tym, jak go mijasz, słyszysz: a czy ty wierzysz? Odwracasz się, ale tam nikogo nie ma. Drżysz. Ten mężczyzna z dynią również zniknął. Ponownie się odwracasz z wahaniem, ale przed tobą też jest pusta ulica. Czujesz ogromną ulgę i wznawiasz spacer. A czy ty wierzysz? Zatrzymujesz się. Ten szept rozlega się bliżej ciebie niż poprzedni. Teraz trochę się cykasz, by się odwrócić, więc przyspieszasz kroku. Nagle latarnia, do której się zbliżasz, zaczyna przygasać. Zamierasz, gapiąc się na lampę jak zahipnotyzowany. Po chwili patrzysz niżej i wzdrygasz się. Mężczyzna z dynią stoi pod latarnią. Po paru mrugnięciach lampa już się nie włącza. Widzisz tylko ciemność. Choć w jakiś sposób masz pewność, że tego człowieka już tam nie ma. Włączasz pospiesznie latarkę w komórce i odwracasz się. Nagle stajesz twarzą w twarz z tym mężczyzną. A czy ty wierzysz? Nikt nie wie, co się stanie, jeśli mu odpowiesz, ponieważ do tej pory wszyscy tego unikali. Pozostaje jedynie ucieczka. Twoja opowieść jest przekazywana z pokolenia na pokolenie. I ostatni świadek był z pokolenia twoich rodziców.
Najdziwniejsze jest jednak to, że tuż po tym świadkowie zapadali na nieznaną i nieuleczalną chorobę. Natomiast kiedy opowiedzieli, co widzieli, ginęli bez śladu albo umierali w tajemniczych okolicznościach. Ostatni świadek, dzięki któremu ta opowieść żyje, zmarł w zeszłym roku. Był twoim wujem i teraz jesteś jedyną osobą, która o tym wie. Zamiast jednak przekazać opowieść dalej, dopada ci dzika odwaga i decydujesz się sam sprawdzić prawdziwość legendy, wybierając się na przechadzkę po ulicy w tę wyjątkową noc. Tegoroczna noc halloweenowa jest chłodna, ale nie ma mrozu. Postanawiasz nie przebierać się za jakiegoś zombie czy ducha. Chodzi ci tylko o małe, niegroźne dochodzenie. Ulica, na której mieszkasz, nie jest długa. I z każdym mijanym domem i przechodniem zdajesz sobie sprawę, jak bardzo wyróżniasz się bez przebrania. Zaczynasz czuć pewnego rodzaju niepokój, który towarzyszy ci aż do końca ostatniej zapalonej latarni, za którą dalsza droga pogrążona jest w ciemności. Zatrzymujesz się zdezorientowany. Tutaj powinna kończyć się ulica, a nie widzisz żadnej bocznej uliczki czy przejścia. Wtedy latarnia sąsiadująca z tą zaświeconą włącza się, oświetlając dalszą część chodnika. Marszczysz brwi, ale robisz krok ku niej. Z każdym krokiem twoje serce bije coraz szybciej, a lampy kolejno zapalają się, jakby miały w sobie czujnik ruchu. Spoglądasz do tyłu. Wszystkie latarnie na ulicy za tobą świecą się, więc to nie może być czujnik ruchu. Wracasz wzrokiem na tajemniczo powstały chodnik i zamierasz. Przy ostatniej zaświeconej lampie ktoś stoi. Jest to przygarbiony osobnik w kapeluszu, trzymający coś w dłoni. Zlewa cię zimny pot i czujesz ciarki na plecach. Czy to on? Myślisz.
Bierzesz głęboki oddech i robisz to, czego nie zrobił nikt inny do tej pory. Puszczasz się biegiem w kierunku tego osobnika, mając głupią myśl, że może się ciebie przestraszy i zniknie. Tak się jednak nie stało. Zatrzymujesz się gwałtownie, latarnię przed nim. Kiedy ta, pod którą stał, nagle gaśnie z głośnym hukiem, jakby ktoś uderzył w nią czymś ciężkim. Przez kilka sekund nic się nie dzieje, poza łapaniem przez ciebie powietrza. Po chwili odwracasz się i widzisz coś przerażającego. Istota w kapeluszu stoi tam przy ostatniej zapalonej latarni, jakby się tam teleportowała. Gdy w pewnym momencie odwraca ku tobie głowę, to odruchowo zamykasz oczy. Gdy je otwierasz, ulica jest pusta. A czy ty wierzysz? Nagle słyszysz szept i czujesz podmuch gorąca na karku. Zamachujesz się ręką, ale za tobą nikt nie stoi. Serce masz coraz wyżej w gardle. Rozglądasz się i twój wzrok pada na dom, koło którego stoisz. Wciągasz gwałtownie powietrze. W oknie pokoju, gdzie panował półmrok spowodowany zaledwie kilkoma zapalonymi świeczkami, pojawił się zarys ciemnej sylwetki. Gdy chcesz sobie wmówić, że to właściciel domu, część okna paruje i pojawia się na niej napis wykonany palcem. A czy ty wierzysz? Panikujesz. Rezygnujesz z testu odwagi, chcesz wrócić do swojego bezpiecznego domu, obiecując sobie, że nigdy nikomu nie przekażesz tej historii. Ruszasz sprintem w kierunku, z którego przyszedłeś. Jednak doznajesz dziwnego uczucia, jakby ostatnia zapalona latarnia przed tobą oddalała się od ciebie z każdym twoim krokiem. Zatrzymujesz się, nie wiedząc, co o tym myśleć. Nagle czujesz szarpnięcie za rękaw i wzdrygasz się, patrząc za siebie w dół. Gromadka przebranych za wiedźmy i wampiry dzieci gapi się na ciebie z ponurymi wyrazami twarzy. Gdy chcesz zapytać, czego chcą, uprzedzają twoje pytanie i odzywają się chórem: A czy ty wierzysz?
Tego jest za wiele. Nawet nie orientujesz się, że łzy zaczynają ci płynąć z oczu, a całym twoim ciałem wstrząsa lęk. Wyrywasz się i wznawiasz ucieczkę. Zanim orientujesz się, docierasz do ostatniej zapalonej latarni. Przystajesz i spoglądasz na nią. Z jakiegoś powodu nią zainteresowany. Gdy spuszczasz wzrok, widzisz samotną latarnię zaświeconą 3 domy od ciebie. A pod latarnią stoi on. Teraz widzisz go już wyraźnie. Wysoki, w kapeluszu i poszarpanym ubraniu, z powycinaną dynią w ręku. Twarz ma ukrytą w cieniu ronda kapelusza, ale jesteś pewien, że chowa pod nim puste oczodoły. Jesteś już tak przerażony, że nie czujesz własnych kończyn i nawet nie wiesz, kiedy siadasz bezsilny na chodniku. Wtedy przypominasz sobie ostatnie słowa swojego wuja. Słowa, które wypowiedziane przez człowieka na łożu śmierci z reguły nie są brane na poważnie. Tajemniczy osobnik z dynią podobno potrzebuje wypowiedzieć swoją kwestię 3 razy. Po czym dzieje się coś straszniejszego niż choroba spowodowana tym, że był widziany. Do tej pory wszystkim świadkom udało się uciec, zanim usłyszeli to ostatnie zdanie. Dlatego go nie poznałeś. Każdy jednak wiedział, że ostatnie zdanie, jakie wypowiada, oznacza twój koniec. Takie mieli przeczucie. Nagle wszystkie latarnie gasną, a ty już wiesz, że zaraz wszystko się skończy, słysząc za sobą kroki, które zatrzymują się tuż przy tobie. Wtedy znowu wszystko widzisz, kiedy zapala się świeczka w dyni trzymanej przez kucającego przed tobą mężczyznę. Od niechcenia unosisz wzrok i słyszysz cichy, aczkolwiek złowieszczy szept. Wesołego Halloween. Scenariusz Paulina Ziarko. Czytał Jakub Rutka.